Dawid Podsiadło. Redakcja informacyjna R M F F M zawsze to, co najważniejsze, podaje wam najszybciej, jak to możliwe. Jest dziewiąta trzydzieści, czas na specjalne wydanie Faktów R M F F M.
Tak, to specjalne wydanie faktów w związku z dramatycznymi wydarzeniami w Brukseli. Rano na lotnisku w Zaventem doszło do dwóch eksplozji. jedenaście osób zginęło, dwadzieścia pięć zostało rannych, tak podają belgijskie media. Dosłownie kilka minut temu poinformowano o kolejnym wybuchu, tym razem przy stacji metra. Grzegorz Kwolek zbiera najnowsze informacje z Brukseli. Grzegorzu.
Witam. Belgijskie radio R T B F podało informację o tym kolejnym wybuchu. Ten wybuch miał wydarzyć się w pobliżu stacji metra Schumana, tuż przy instytucjach europejskich. Na razie nie ma szczegółów o tym ataku, nie wiadomo, czy ktoś został w nim poszkodowany. Belgia właśnie podniosła stan alertu terrorystycznego do czwartego najwyższego poziomu w całym kraju. Przed chwilą poinformowało belgijskie Ministerstwo Spraw Wewnętrznych.
Przed momentem dosłownie ponownie udało nam się połączyć z naszym słuchaczem, panem Tomaszem, który pracuje na lotnisku w Zaventem.
W tej chwili objechałem lotnisko dookoła, ponieważ Zaventem, czyli trasa, którą normalnie jeżdżę, jest zablokowana przez policję. Wszystkie węzły drogowe wokół lotniska są zamknięte. Całe lotnisko jest obstawione jednostkami policji uzbrojonymi w broń maszynową. Widziałem jednostki saperskie, kilka ambulansów, co najmniej kilkadziesiąt jednostek policji dookoła lotniska. Także w tej chwili to tak wygląda. Wszyscy pasażerowie w terminalu, cała obsługa, tam udało mi się zrobić kilka zdjęć, zostali usunięci na zewnątrz, stoją po prostu na drogach dojazdowych wokoło lotniska.
To był nasz słuchacz pan Tomasz, który opisuje to, co dzieje się na lotnisku Zaventem w Brukseli, gdzie, przypomnę, po ósmej doszło do dwóch potężnych eksplozji. Nieoficjalnie mówi się o jedenastu zabitych i dwudziestu pięciu rannych. A przed momentem, przypomnę, agencje poinformowały o kolejnym, trzecim wybuchu, tym razem przy stacji metra Schumana, tuż przy instytucjach Unii Europejskich. Fakty w tej sprawie na bieżąco w R M F F M już za pół godziny i non-stop na R M F dwadzieścia cztery kropka P L.
Radio, muzyka, fakty. R M F F M.
A jeśli w tej sprawie wydarzy się coś nowego, możecie być pewni, że najszybciej usłyszycie o tym w radiu R M F F M.